Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj parę słów o byciu grubym i o tym, jak to jest nie być grubym. Nie będę wam tutaj wpychał jakiejś ideologii do gardła, bo każdy robi, jak uważa, żyje swoim życiem i swoim ciałem przede wszystkim. Nie mnie osądzać wasze decyzje. Wy możecie robić to w stosunku do mnie, no bo to ja się wystawiam na komentarze i krytykę, więc zachęcam też, żebyście po obejrzeniu materiału wyrazili swoje zdanie. Ale do rzeczy. Będę się wspomagał prompterem, bo mam sporo tekstu do przeczytania generalnie. Ja chciałem, żeby to wybrzmiało dosyć no poważnie, może nie profesjonalnie, ale tak, żebym nie musiał się też bawić z montażem i żebyście normalnie usłyszeli to, co chciałem tutaj dla was nagrać. Niektórzy mówią, że całe życie byli grubi. No ale tak naprawdę to nikt, no może prócz klinicznych przypadków, no nie rodzi się gruby. U mnie to było tak, że byłem od dzieciaka bardzo chudy. Uprawiałem sporo sportów, takich jak basen, byłem nawet w sztafecie szkolnej, dwukrotnie miałem w swojej grupie wiekowej najlepszy wynik w szkole, jeździłem na zawody. Do tego uprawiałem jeszcze inne sporty jak tenis, jeździłem, wiecie, no na rolkach, na rowerze, wychodziłem na spacery, bawiłem się na osiedlu właściwie całe dnie, chodziłem po drzewach. No miałem sporo ruchu. Jego było naprawdę za dzieciaka bardzo dużo. I pierwszym punktem zwrotnym było pojawienie się w moim domu, może nie tyle co komputera, bo on był już wcześniej, ale stałego łącza internetowego, czyli po prostu internetu, który no nie robi rachunków na telefon, za które potem rodzice krzyczą i modem nie wydaje dźwięków, jakby tam bzykały się roboty. I od tego momentu, jak pamiętam, byłem tak zafascynowany światem cyfrowym, że on stał się dominujący w moim życiu, aczkolwiek nie od razu. Nie od razu, bo to nie było tak, że ja sobie usiadłem i nagle spuchłem 50 kilo dodatkowych. Nie. To trwało powoli. Zmieniały się też moje zainteresowania. Nie specjalnie też obchodziło mnie to, jak wyglądam. Na polu kontaktów z płcią przeciwną i tak byłem mega przegrywem, więc nie miało to dla mnie aż takiego dużego znaczenia. Liczyło się, żeby nie być zbyt ohydnym i to właściwie tyle git. Natomiast drugim punktem zwrotnym było u mnie pojawienie się pierwszych pieniędzy z pracy. A ponieważ mieszkałem wtedy jeszcze z rodzicami, to cały hajs miałem dla siebie, a to w połączeniu z graniem na przykład w RPG zmieniło się w cotygodniowe zamawianie pizzy. No a reszta to już właściwie historia. Zacząłem się ulewać właściwie z roku na rok, a ponieważ no, pokolenie naszych rodziców, znaczy ludzi z mojej daty, to było pokolenie z czasów, gdzie o jedzenie było trudno, stało się godzinami w kolejkach, zdobycie, nie wiem, dobrej jakości, czy w ogóle na przykład mięsa, no, było naprawdę trudne. I gdy wszedł kapitalizm i zaczęło się moje dorastanie, co jest zrozumiałe dla każdego rodzica, chciało się dać dziecku wszystko to, Czego się na przykład samemu nie miało. Więc właściwie mogłem jeść ile tylko chciałem, bo zawsze w domu wszystko było i czy chciałem dodatkowego kotleta, czy chciałem dodatkowego pieroga, to po prostu go dostawałem, no bo apetytu dziecka no to jest coś, co jest pożądane, prawda? Nie mam oczywiście tutaj żadnych pretensji do swoich rodziców, tym bardziej teraz, kiedy sam jestem rodzicem, bo wiem, że no nie da się wszystkiego przewidzieć, plus wtedy wiedza w zakresie dietetyki była no, ograniczona, funkcjonowało też sporo błędnych mitów w tych tematach i tak dalej. W każdym razie ulewałem się mniej więcej do studiów, no i dalej, ale podczas jednego ze związków postanowiłem sobie za punkt honoru z moją ex, że jeżeli ona rzuci palenie fajek, to ja schudnę. I tak dzięki rowerkowi stacjonarnemu w domu udało mi się zrzucić paręnaście kilo. Ona palenia co prawda nie rzuciła, no ale trudno. No ale potem życie powróciło do normy i znowu zacząłem się ulewać. Tyle, że nie znowu od razu, ale powolutku, stopniowo, z roku na rok. Także w sumie sam tego właściwie nie zauważałem na co dzień. I tak też ulewałem się kolejne lata, aż do projektu Odwaga w Mediacrafcie, gdzie w ramach programu schudłem ponad 30 kilo, no i zupełnie zmieniłem swoją sylwetkę wtedy, tryb życia i tak dalej. No tyle, że robiłem to też pod publikę, bo to też dawało mi motywację, ten program. I efekt był, no uważam, super. Byłem co prawda bardzo zmęczony, ale jednocześnie byłem pełen życia, czułem się naprawdę dobrze psychicznie, fizycznie, ogólnie bajka. Potem jednak przyszedł czas zostania rodzicem, co spowodowało u mnie diametralne, właściwie całkowite załamanie się trybu ćwiczeń, bo zwyczajnie nie dawałem rady pogodzić tego z opieką nad synem, przy jednoczesnym braniu udziału w bardzo wymagających treningach 3 razy w tygodniu, bo zwyczajnie spałem po 4-5 godzin i nie miałem w ogóle na to energii i siły. No, tylko żeby nie było, że wiecie, ja się całkowicie zajmowałem dzieckiem. Nie, nie, nie. Moja ówczesna żona właściwie 70% wychowania wzięła na siebie, ale mnie i tak to 30% na tyle mocno się na mnie odbiło, że nie miałem w ogóle na nic energii. No, te pierwsze miesiące są, jeżeli ktoś z Was jest rodzicem, to pewnie pamięta, są bardzo, bardzo ciężkie. No i tak też doszedłem do kolejnego punktu zwrotnego, właściwie chyba najgorszego, bo pożycie małżeńskie na początku, jak ktoś z Was być może wie, jest raczej usłane przyjemnościami, wspólnymi obiadkami, gotowaniem, kolacyjkami, zamawianiem pizzy, wychodzeniem sobie i tak dalej, i tak dalej. No generalnie dogadzaniem sobie, a jeżeli nikt z obojga partnerów nie jest stereotypowym takim sportowym freakiem i nie zarazi tego drugiej połówki, no to generalnie kończy się to ulaństwem. No i tak też było w moim przypadku, tyle że tym razem ulałem się bardzo solidnie, bo do ponad 110 kilo. No i co? Kolejne lata mijały, ja też miałem jakieś zrywy, że pójdę na dietę, wezmę się za siebie, czasami się to udawało, tam traciłem parę kilo, czasami mniej, no ale potem i tak wracałem na stare tory. No i w końcu doszedłem do kolejnego punktu zwrotnego, mniej więcej takiego czwartego, najważnego, czyli rozwód, który totalnie mnie wpędził w na dno psychiczne i fizyczne. Rozczłonkował mnie zupełnie, do czego efektem było kolejne się ulanie, tyle że tym razem aż do 123 kg, co już było naprawdę potężnym, potężnym wynikiem. To było chyba największe ulanie, jakie zaliczyłem i ono trwało ładnych parę lat, aż do kwietnia tego roku, czyli 2024, kiedy z nudów, nie mając nic robić, chyba któregoś wtorku stwierdziłem, że pójdę sobie na siłownię, bo i tak płacę za karnet cały czas, hajs przepada, także pójdę, zobaczę, dzisiaj, jutro sobie pójdę, tak jak kiedyś sobie chodziłem, sobie przypomnę. No i tak już zostałem. No i dzisiaj po tej całej historii, którą tutaj wam opowiadam, no też przychodzę do was z takimi swoimi przemyśleniami w tym temacie, różnymi, pewnie jakoś nieskładnymi, ale może ktoś ma podobne, albo komuś te przemyślenia się przydadzą w podjęciu jakiejś decyzji na temat siebie samego. Więc po pierwsze, pomijając jednostki chorobowe, geny, przypadłości medyczne i tak dalej, które utrudniają schudnięcie, no bycie grubym to jest wybór, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie zawsze może to świadomy wybór, przynajmniej nie za dzieciaka, ale w życiu dorosłym to jest raczej wasz wybór, bo grubość zaczyna się w mentalu, no i tam też zaczyna się tracenie grubości. Po drugie, akceptacja samego siebie jest, wiecie, fajna, ale akceptacja według mnie nie jest równa z pogodzeniem się z daną sytuacją. Bo możecie mieć sąsiada, który jest, nie wiem, debilem, który was wnerwia i akceptujecie taki stan rzeczy, no bo mieszka obok i nie macie na to wpływu, ale nie możecie się z tym pogodzić, no bo po prostu cały czas was to uwiera, ten człowiek. No i tak ja miałem też z byciem grubym, że akceptowałem to, ale nie mogłem się z tym pogodzić. Po trzecie, wielu facetów prowadzi taki styl życia, mam wrażenie, że wiecie, że kto nie ma brzucha, ten <laughs> wiadomo, grill, whisky, fast foody, yeah i tak dalej. I to jest dla mnie trochę wypaczone postrzeganie męskości, bo ja miałem i mam mnóstwo znajomych, którzy uważali, że bieganie to jest dla przegrywów, a na każdym grillu to trzeba, wiecie, samemu pożreć 5 kiełbasek i popić to połówką wody już na dzień dobry. Wiem, bo sam też tak robiłem. No tylko, że ja, w przeciwieństwie do niektórych osób, które były już ulane od dziecka, wiem i pamiętam, jak to jest nie być ulanym. I ten stan świadomości mam w pamięci i tęskniłem za nim bardzo. Za tym poczuciem własnego ciała, które was nie odpycha, kiedy patrzycie na siebie w lustrze, że ciuchy fajnie na was leżą, nie trzeba dodawać kolejnego X-a w szukaniu rozmiarówki, że na zdjęciach się wygląda normalnie, po ludzku, że jak wracam ze sklepu z zakupami, to nie pocę się jak szczur i nie muszę robić przystanków, żeby odetchnąć. Ja to wszystko znam, bo przez to wszystko przechodziłem i wiedziałem też, że nie musi tak być, bo już chudłem wcześniej i pamiętam, jak to było wcześniej. Po czwarte, diety, jakieś plany ćwiczeń, ziółka, różne sposoby magiczne, wszystkiego próbowałem. Można się tym wspomagać, ale koniec końców, to jest tylko moje zdanie, z mojego doświadczenia.
Jedyne, co naprawdę działa, to jest deficyt kaloryczny i ruch. Niby oczywiste, ale dużo osób się kłóci, że nieprawda, trzeba robić inne rzeczy, musisz zbadać genetykę i tak dalej. Wiecie, dopiero kiedy wprowadziłem te dwie rzeczy na poważnie, czyli właśnie dieta odpowiednia i ruch, znaczy nawet nie dieta, deficyt kaloryczny, żeby nie jeść za dużo, nie przekraczać pewnego poziomu kaloryczności, to dopiero wtedy waga się ruszyła. I to konkretnie, bo w 6 miesięcy zrzuciłem 25 kilo i teraz czuję się zajebiście i w końcu zmieniłem w głowie mental żywieniowy i tak dalej spożywam alkohol, kiedy mam na to ochotę, ale przy tym jem mniej, zdrowiej, jestem na tej siłowni 3-4 razy w tygodniu. No u mnie działa. Ale to, co chciałem jakby przekazać wam, widzom, szczególnie tym, którzy sami borykają się ze swoją wagą, to to, że no, po pierwsze każdy po drodze upada. No ja to zrobiłem 3 czy 4-krotnie, upadłem i się ulewałem i może za pół roku znowu się uleję. Nie wiem, no stracę pracę, Wiki mnie zostawi, kto wie, będę miał jakiś inny kryzys, nie wiem. No też nie wiem, jak na to zareaguję wtedy. Ale wiem też, że bycie grubym po prostu nie jest fajne. Przynajmniej, wiecie, dla samych siebie. I przynajmniej dla mnie nie było. Bo bycie w pewnym momencie grubym staje się nagle często częścią waszej osobowości w pojmowaniu was u innych. To znaczy oni nie widzą już innych waszych cech, przestaną je widzieć, bo pierwszy przymiotnik do opisania was w towarzystwie innych osób, kiedy was nie ma, to będzie najczęściej słowo gruby lub jakaś jego wariacja. A to już jest zły znak. Tak mi się wydaje. Jeżeli ktoś chce być gruby i czuje się z tym ok, w co nie wierzę, ale to już jest sprawa danej jednostki. Jeżeli tak chce prowadzić swoje życie, to ja nie mam z tym żadnego problemu, mi to nie przeszkadza. Tylko nie promujmy tego jako zdrowego stylu życia, bo nikt, kto mimo bycia ogólnie zdrowym, nieobciążonym żadnymi chorobami, który waży 200 kilo, nie jest w głębi serduszka szczęśliwym i wszyscy dobrze o tym wiedzą. Zresztą nie widzę na ulicach 70-latków o takiej wadze, bo zwyczajnie ci ludzie już nie żyją. A mówię o tym dlatego, że wiele osób, mam wrażenie, zresztą pisało mi o tym już przez ostatnie lata, dla wielu osób na tym i na innych kanałach stałem się jakiegoś dziwnego rodzaju przykładem czy wzorem internetowym do tego, że można być fajnym, odnosić sukcesy, jakoś tam być zabawnym i przy tym być cały czas ulanym, występować przed kamerą, nie przejmować się swoim wyglądem i przekuć w ogóle tą swoją grubość na coś pozytywnego. No można i tak też starałem się robić, ale wierzcie mi, że o wiele bardziej w tych wszystkich scenkach, które kręciłem i odgrywałem, wolałbym zagrać właśnie tego amanta, podrywacza, przystojnego typa, a nie żula, sprośnego grubasa i tak dalej. Wiecie, no ja robiłem co mogłem, żeby i z tego wykrzesać komediowość i jakieś swoje miejsce znaleźć.
Ale jakbym miał wybór, to wolałbym być tym przystojnym gościem z ekipy, a nie tym, co zawsze robi najbardziej obrzydliwe rzeczy. Także tak, no ja grubym być nie lubię, ale sam wielokrotnie się do tego stanu doprowadziłem i cały czas z tym walczę i będę walczył pewnie do końca życia. No jak alkoholik, no bo to wydaje mi się, że to jest podobna walka, gdzie nie można sobie odpuścić nawet na tydzień. Także polecam spróbować nie być grubym. Bardzo fajne uczucie. Ciao.